Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku openingów magazynów LEGO. Tym razem LEGO Ninjago Lodowy Cesarz numer 4, 2020 rok. Magazyn kosztuje 12 zł 99 groszy. Otwórzmy sobie zawartość tej saszetki i zobaczmy, co jest w środku, bo w środku oprócz minifigurki mamy też kartę specjalną Lodowego Cesarza, dokładnie, no i sam komiks, w którym oprócz mnóstwa niesamowitych zagadek i konkursów jest historia opowiedziana w komiksie i na środku dwa plakaty. Plakat powinien być właśnie z Mrocznym Władcą, z Lodowym Cesarzem, przepraszam. Jest Lodowy Cesarz i na drugiej stronie Jay. O, całkiem spoko ten plakacik. Są jeszcze kolejne komiksy. I na końcu powinna być reklama magazynu, który ukaże się 19 maja, czyli komiks z minifigurką Niej. Słuchajcie, no naprawdę, naprawdę fajnie. Fajnie to się prezentuje. Jest na końcu jeszcze reklama magazynu City, ale my otworzymy sobie saszetkę. Zobaczcie, jak wygląda Lodowy Cesarz. Jest naprawdę świetny. Jest to jedna z najfajniejszych minifigurek, jaka kiedykolwiek w ogóle wyszła z serii Ninjago, tak według mnie. Białe malowanie, lodowe wstawki, świetna broń. Jest to lodowe berło. Jeszcze mam do tego zbroję. Wszystko naprawdę wygląda rewelacyjnie. Powiem wam, że jak za tą cenę, to naprawdę warto nabyć tego Lodowego Cesarza. Tym bardziej, że mamy tutaj unikatowe wyposażenie, chociażby tą zbroję i hełm. Zobaczcie, jak to wygląda pięknie, jaka główka minifigurki. No rewelacja, rewelacja. Aż czuć ten chłód, <laughs> który wieje od Lodowego Cesarza. Polecam, naprawdę gorąco polecam tą minifigurkę. Zrobiła na mnie duże wrażenie. No i słuchajcie, mamy też do tego oczywiście kartę. Także figurka i karta. Na dzisiaj byłoby to tyle. My widzimy się i słyszymy w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się, cześć.